I know you told your friend you're not okay.
Wszystkich serdecznie, tu urbex T V, jesteśmy na Totenburgu. Będziemy go zwiedzać, jeżeli jesteś tutaj nowy na tym kanale. Na moim paluszku jest czerwony przycisk, a to na dole, żeby się zrobił szary. I chciałbym pozdrowić Kaspra. Nie będę mówił po nazwisku. Jest RODO. I idziemy sobie. Oto ten zacny Totenburg, który powstał, zaraz wam powiem, kiedy powstał. Ech. Widzicie, jak on jest zrujnowany. Za chwilkę go sobie zwie-, zwiedzimy. A powstał w, w latach tysiąc dziewięćset, już szukam na kartce, trzydziestym szóstym rozpoczęto budowę, a zakończono się w tysiąc dziewięćset trzydziestym ósmym. Ku pamięci śląskim górnikom i osobom, które zginęły w, w pierwszej wojnie światowej. I zaraz sobie tam wejdziemy i no, nie wiem, czy to widać, zaczyna śnieg sypać. I ja tu robię cięcie i widzimy się już w środku, jak zamontuję cały sprzęt. Już jesteśmy w środku. Już jesteśmy w środku. Jeszcze na górze widać resztki mozaiki. Jak, nie, zobaczcie. Resztki, mówię, mozaiki. O, widzicie? Pozostałości jeszcze. Pełno mozaiki. Dopiero teraz mogłem zacząć kręcić, bo jacyś ludzie się tu kręcili i nie chciałem zbytnio się narażać. Nie wiem, czy powiem, nie wiem. Zobaczcie jak... Ach, muszę uciekać z sprzęt. Tam sobie zaraz zejdzie. Tam wejdziemy na końcu, bo tam jest coś fajnego. I przechadzamy się właśnie teraz koło tych kolumn. Na dół nie będę wchodził, bo hmm, jest tyle wody, że szkoda butów. Tak już mam trochę zamoczone. Dochodzimy do pierwszego zawału.
Tutaj. I robię teraz takie cięcie. No i tutaj jak widzicie mamy to. Będziemy tam schodzić. A Totenburg to jest nazwa, e, wzięła się nazwa stąd, już wam mówię, dokładnie tłumaczenie, Martwy Bóg. E, niby tutaj S S miało swoją świątynię, ale ile w tym prawdy, to nie wiem. Możecie pisać mi w komentarzach czy coś. Zobaczcie, jak to wygląda. Wszystko jest rozwalone. Pełno, pełno wody. Jak możecie widzieć. Nic takiego. Kaptur zdejmę, tylko spowolnię. Będziemy się kierować do pierwszego pomieszczenia. Tutaj na środku mamy pozostałości. Tu był taki wielki hmm, postument, na którym był wieczny ogień. Ale tu już go nie ma. Zostało tylko, nie wiem, czy widzicie, zaczepy po nim. I będziemy się kierować do pierwszego pomieszczenia. I co, szybko uciekam stąd i chcę niedzielę spędzić w domu i wam zmontować film. I przejdziemy sobie tędy. Zobaczcie, ile tu jest wody. A tam, gdzie będziemy się kierować, żeby coś wam pokazać, jest jeszcze znacznie więcej wody niż tutaj. Przynajmniej sobie nie. O, nie wiem, czy to widać. Jak to... Szukam latarki teraz. O, teraz zobaczcie. A przechodzimy szybko. Mamy pierwsze, pierwsze, drugie wejście. I to tak wygląda. Wszystko jest... Pociek, cieknie wodą. To jest pierwsze pomieszczenie, którego chciałem zabrać. I ono wygląda tak. To nie wiem, co to jest. Jest jakby mamy takie okienko. Nie wiem, co wy myślicie o tym. Jeszcze musimy zobaczyć. A, nie w oczy. Jakie tu mamy zawiasy. Nie wiem, obiektyw mi paruje, sorry za to. Ale możemy zobaczyć takie zawiasy. To musiały być mocne tutaj drzwi. No i nawet już y, sufit niszczeje.
Rok temu tędy wchodziłem, ale już widzę, że zrobili nowe wejście. I znowuż tym, zobaczcie. Pięknie to wygląda. To woda cieknie. Wszystko jest mokre. Uciekamy. Do ostatniego obiektu. Już mam, nie wiem jak tam wejść, więc mogę wam śmiało pokazać. Myślałem, że da się wejść w, na podziemie, ale wiem, że tam jest, wiem co tu się dzieje, to zapewne nie byłoby jak tam wejść. I tutaj zobaczcie, to jest... Poczekajcie, bo to chyba nie da rady. Tak, inaczej. Zobaczcie. A tam jest, tam gdzie mam świecę, jest herb Wałbrzycha. Ale chcę wejść tam, wam coś pokazać. Szukałem czegoś innego, ale no niestety nie mogę tego zlokalizować teraz. Jeszcze karetka jedzie. Pozostałości po Niemczech. Ale tu robię krótkie cięcie i widzimy się tam w środku. A, nie zrobiłem cięcia. Widzicie? Znowu? Nie wiem, ile to będzie film trwał, ale już mam cały aparat mokry, więc szybkie cięcie i widzimy się tam w środku. No i właśnie chciałem wam to pokazać. Jestem ciekawy, co tu jest, bo to widzę pierwszy raz, a jestem mieszkańcem Wałbrzycha i nie ukrywając, już byłem tu parę razy. Dlatego czegoś nie wi, jakby... Ale to jest jakby zrobione, ktoś to musiał zrobić. Ktoś to musiał przykryć. I tu jesteśmy właśnie w tej hali. Poczekajcie, wytrę obiektyw. No, może trochę lepiej będzie. Jesteśmy w tej hali, znaczy w tej pomieszczeniu. Przeszliśmy stąd. Stąd tutaj. Tu, gdzie jest ten herb Wałbrzycha. Nie wiem, będzie ciemno trochę chyba. Tak mi się wydaje. Żeby wam to pokazać może stąd. O! Nie wiem, czy widać, jest herb Wał... Wałbrzycha. Ale szukałem innego, innej, innej emblematu. Nie chcę mówić tutaj, bo no nie chcę, żeby coś YouTube mi zrobił. Ale nie mogę go znaleźć, więc przejdziemy się jeszcze kawałek i idę, idę do domu. I tak wszędzie są takie dziury, jak możecie zobaczyć. Nie możecie zobaczyć, bo kuźwa obiektyw mi paruje, za co serdecznie przepraszam. Ale nie, to pomieszczenie super wygląda. Nie widziałem go wcześniej.
Kolejne okienko. Więc uciekamy stąd, ja robię cięcie. Szybkie cięcie i coś wam jeszcze pokażę. Bo muszę aparat zabezpieczyć. Więc za chwilę się widzimy. No, zwróćcie uwagę. Przybliżam troszeczkę. Proszę. O, tu właśnie, jaka mozayczka. Jak to musiało pięknie kiedyś wyglądać. No, po drugiej wojnie światowej właśnie to tak wygląda. Takie ruiny. Więc no, ciężko mówić o tym. Wyłączam aparat. Ale no, widać, że to są spotkania młodych, picie alkoholu. Pogoda nie zachęcała do urbexu dzisiaj, ale no, jest on. Tak on wygląda. Jeszcze gdzieś będziecie mieli może wstępie całą jego historię. Postaram wam to się wszystko opowiedzieć. I cóż, wychodzimy. Dogrywam koń- końcówkę. I lecę montować ten film. Zresztą nie wiem nawet, ile on będzie trwał w sens. Tak no, zobaczcie. Tafla wody. I to wszystko, wszystko cieknie, cieknie z dachu. Jak takie coś może tak, tak, tak zrujnować? Hm. Ciężkie to. Nie, coś pięknego. Aż chyba zrobię sobie zdjęcie tego. Jak pozwolicie na to. I tutaj właśnie był ten filar taki wielki, płonący, płonął wieczny ogień nad tym. Ku pamięci właśnie tych umarłych górników. Ale no mówią się, że był kult S S, coś robi. Nie chcę to, w to się wdawać, więc wam tylko tyle powiem. Więc jeszcze będziecie mieli cały... Zrobię wam zrzut slajdów. Zobaczcie, jak widok na to. Ja wychodzę. Dogrywam końcówkę, żeby się z wami pożegnać i cóż. No wychodzimy.
No i te, i te drzwi. Ech, zapewne nic nie widzicie. O, zobaczcie te drzwi. Jakie one były kiedyś masywne. Musiało być. I tak jak mówiłem na wstępie, ta mozaika tutaj, kuźwa. Zrobiłem wszystkiego, co... I tu pierwszy nagrywałem pierwszy raz film. W tamtym roku. Ale tutaj coś jeszcze jest. Zobaczcie. Nie wiem, czy to nie będę musiał wyciąć. Ale robię tutaj cięcie i zaraz się widzimy. No to co? Wychodzimy. Gaszę latarkę. Jest zgaszona. Jeszcze wam pokażę, jak obiekt wygląda z zewnątrz. I tu trzeba. O. Kiedyś to źle nagrałem i jest ten film na YouTube, ale no, chcę wam to pokazać. Zobaczcie, jakie wandale. Zobaczcie, jak on się prezentuje. Tam jeszcze jakieś było. A podejdziemy jeszcze wam to pokażę. Ja widziałem grupkę młodych, którzy wchodzili, wchodzili właśnie do podziemi, ale no, nie chcę ryzykować. O tym właśnie mówię. To jest tak z dwóch stron. Możecie zobaczyć. Tutaj takie kolumny musiały być kiedyś. Wiem, że na ten, na ten temat tego jest multum filmu, ale no chciałem wam też takie coś nagrać. I tu już widzimy to wszystko z zewnątrz, jak to wygląda. Zobaczcie. I pamiętajcie o subskrypcji kanału, bo mam dwa mocne filmy. I ten. Jak wam będzie, jak będziecie chcieli, znaczy będą te filmy. I ten. Ale one są tak, te dwa są tak mocne, że zachęcam do subskrypcji kanału i czekania właśnie na te dwa filmy. A to wykorzystuję do zapowiedzi, te, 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 do zapowiedzi dwóch filmów. Też ten film. No i pozdrowienia paru osób, nowych widzów naszych na kanale.
I tak samo, no zobaczcie, jakie to musiało być kiedyś piękne. I Kacpra, z który, który prosił mnie o pozdrowienie. Więc go pozdrawiam ponownie. I schodzimy stąd. Zobaczcie. Szkoda, że to jest w takiej ruinie. To mógł, mógł być taki piękny zabytek. Ale nie. Ale lepiej to zniszczyć i zostawić tak o. Więc cóż. O właśnie, to jest ta druga część. I będę się wsiąść wam to smontować porządnie. Ze wstępem. I z tymi napisami, co tu kiedyś było. Od razu wam to, od razu wam to mówię, zobaczcie. A nagrywając rok temu, no nie miałem, nie robiłem zdjęć tego obiektu na grupę, na którą też serdecznie zapraszam. Gru- Urbex Wałbrzych, grupa. I zobaczcie, to jest to samo. Jakaś kolumna to musiała być kiedyś. Jezus. Już natura to, natura upomina się o swoje. Tu ma, ma, macie już, jak drzewa rosną. Więc ludzie chcą o to zadbać. Tam czytałem, że jakieś petycje do miasta ludzie już tworzyli. Zobaczcie. O to mówię tam. Dobra, ale obeszliśmy go całego. Nie ma co przedłużać. Robię tutaj cięcie i schodząc będę się z wami żegnał. Jeszcze zobaczcie sobie. Dobiegła nasza eksploatacja, eksploracja obiektu Totenburg. Cóż, co ja mogę powiedzieć? Jeżeli wam się materiał podobał, na moim paluszku jest czerwony przycisk, a tam na dole, żeby zrobił się szary. Pamiętaj o tym. Zapraszam na naszego Instagrama, na, naszego, na, na naszą grupę na Facebooku Urbex Wałbrzych oraz na, nasz, oraz na naszego Discorda. I cóż, jak będziecie chcieli live'y, pisać tam na dole, to z Bogdanem wam zrobimy parę live'ów. Ale musi być was więcej na Discordzie, żeby móc wam takiego live'a, live'a zrobić. I możecie nas tam z nami tam też popisać na Discordzie, więc... I dziękuję wam też, że na, na grupie jest tyle osób. Ponad czterysta dwadzieścia pięć, z tego co dobrze pamiętam. Więc widzimy się na następnej wyprawie.